Aby rozłożyć liczbę na czynniki pierwsze, trzeba ją zapisać za pomocą iloczynu tylko i wyłącznie czynników, które będą liczbami pierwszymi. To znaczy na przykład rozkładem liczby 6 na czynniki pierwsze będzie 2 razy 3. Rozkład liczby 12 to 2 razy 2 razy 3. Rozkłady najczęściej i najłatwiej wykonuje się poprzez pionową kreskę. Na przykład liczba 462 ma ostatnią cyfrę 2, więc dzieli się przez 2. 231. Suma jej cyfr 2 plus 3 plus 1 dzieli się przez 3, zatem cała liczba również dzieli się przez 3. 231 podzielić na 3 to 77. 77, jak widać, już dzieli się ładnie przez 7. 77 na 7 to 11 i 11 na 11 to 1. Zatem rozkładem na czynniki pierwsze liczby 462 będzie iloczyn 2 razy 3 razy 7 i razy 11.
Do turbo zobaczenia!